Dzień dobry, przystanek Pasieka. W końcu czas nagrać odcinek o tym, jak karmiłem pszczoły, dokarmiałem, czym i leczyłem na warrozę. E, tak jak tu widzicie, e, ja zastosowałem inwert e, dystrybuowany przez Łysonia, syrop zbożowy z dodatkiem ziół. E, ziół tutaj jest sporo. Wydawało mi się, że ten inwert będzie dobry i jest dobry. Tylko yy, zrobiłem podstawowy błąd, o którym się dowiedziałem później, oglądając i czytając, że troszeczkę za wcześnie yy, go podałem, że w lipcu, tak jak sobie kupiłem odkłady, powinienem zastosować bardziej yy, wodę i cukier w stosunku jeden do jeden, coś bardziej na rozwój roś-, rodziny niż, niż tutaj właśnie ten inwert, który bardziej jest dedykowany już zakarmianiem na zimę. No, był to pewnie jakiegoś rodzaju błąd, który mam nadzieję nie będziecie powtarzać po mnie, ja już na pewno tego nie zrobię. Czyli w lipcu będę robił mieszankę cukru z wodą jeden do jednego, żeby bardziej jeszcze wpływać na rozwój rodziny niż ją usadawiać do zimowli. Mniej więcej każda moja rodzina taką butlę przeniosła sobie do ula, dlatego jest w sumie bardzo dobra, dobrze zakarmiona i te ramki candy board nie są tak naprawdę póki co potrzebne. Są, tak jak mówię, asekuracją, troszkę zrobioną na przerost, wyrost, ale lepiej dmuchać na zimne, tym bardziej, że jestem na etapie uczenia się, także nie chciałbym im zaszkodzić. Także podsumowując, syrop jest jak najbardziej dobry, ale nie na etapie podawania w lipcu. Tutaj zrobiłem delikatny błąd, przyznaję się, no nie, nie, nieumiejętność, niewiedza, to wszystko wychodzi w praniu. Do tego syropu dodawałem jeszcze różnego rodzaju dodatki, jak na przykład Aminowet. Tutaj jest napisane, że są to niezbędne aminokwasy, witaminy dla pszczół, substytut pyłku.
Dodawałem Multiprovet. To jest multiprobiotyk usprawniający trawienie. Szczególnie to podawałem po leczeniu na warrozę. Tak mi doradzono. I tak samo jak zapytałem się w firmie Vet Anima, te dwa produkty można łączyć razem, podając je jednocześnie w syropie. Nie przeszkadza to absolutnie pszczołom i nie wpływa na cokolwiek, żeby było źle. To jest sprawdzone, także możecie ewentualnie to łączyć. Dodatkowo zastosowałem, oczywiście nie mieszając wszystko razem, tylko w odpowiednich odstępach, Nosiwet. To jest, jak tutaj napisane, spokojna zimowla, witalność wiosną rodziny pszczelej. Dodatkowo ten preparat stosowałem zapobiegawczo, żeby uniknąć chorób i mam nadzieję, że mi się to udało. Jeszcze, że tak powiem, doda-, do-, dodatkowo używałem ten preparat Viteapis. Jak tu też jest napisane, skutecznie chroni Twoje pszczoły przed osłabieniem, zatruciem na pożytkach. Wzmocnij swoją rodzinę przed chorobami. Myślę, że to nie zaszkodzi, a jednocześnie da być może jakąś gwarancję na to, żeby wzmocnić nasze pszczoły i żeby były cały czas zdrowe. Jeszcze dodatkowym produktem, który przed zimą zastosowałem, jest Hive Life. Silna rodzina, mieszanka paszowa uzupełniająca dla pszczół. Tak jak mówię, to jest mój pierwszy rok i ym, słuchałem różnych podpowiedzi, może troszeczkę tego dużo, ym, no ale zobaczymy. Nic się złego nie dzieje, a mam nadzieję, że przezimuję wszystkie rodzinki i wtedy będzie to jakby jakimś też dowodem na to, że mnogość tych produktów, które dodatkowo zastosowałem, nie wpłynęło źle na moje pszczoły.
Poza tym myślę, że w dobie tej całej chemii, tego wszystkiego, warto być troszeczkę bardziej przewrażliwionym, niż raz zaniedbać, przyoszczędzić, czy, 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 czy po prostu nie zadbać o swoje pszczoły, o które wszyscy w jakiś sposób chcemy, żeby żyły jak najdłużej i jak najmocniejszej sile rodziny, bo o to walczymy i o to nam chodzi. To tyle, co stosowałem w zeszłym roku. Za chwilę przejdę do sposobu leczenia na warrozę. Wracając do tematu leczenia na przeciwko warrozie, to tak jak już na jednym z filmów Wam pokazałem, zastosowałem Varromed, dlatego że jest bardzo prosty w użyciu. Wystarczy tylko zmieszać i doprowadzić do temperatury powyżej dwudziestu pięciu stopni i polewać w uliczki po, po pszczołach. Tak więc dla początkujących, ale nie tylko, powtarzam, yy, pszczelarzy, jest to produkt banalny, gotowy, yy, może nie za tani, ale to wszystko kwestia własnego przemyślenia. W skład tego produktu yy, wchodzi kwas mrówkowy i kwas szczawiowy dwuwodny. Innych produktów tutaj nie ujawnili, na pewno pewnie są. Ja jestem z Varromedu bardzo zadowolony, dlatego że jak zastosowałem w lipcu po zakupie swoich odkładów, bardzo dużo warrozy mi strącił i późniejsze leczenie zachowawcze tak naprawdę już nie miało takich skutków, ale doczyszczało pszczoły. To jest w takiej butelce przygotowane do użycia. Bardzo prosto, banalnie się to robi i, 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 i tak jak mówię, no, na początku ja się bałem wszelkich innych środków, bo to wiadomo, nie, nie wiadomo jak to używać, a to jest produkt gotowy. Warty polecenia i ja z niego korzystam dalej. Drugim środkiem, który zastosowałem w sierpniu, były to piask, paski biowaru.
E, oczywiście to już jest e, przepisywane przez lekarza weterynarii, tego nie kupimy. E, także też e, o tyle fajne, że wkłada się te paski i ewentualnie co tydzień tylko trzeba zmieniać uliczki, żeby to nie, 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 nie leżało w jednych uliczkach, ale cały czas w miarę rotować. I też jakby myślę zdało egzamin, dlatego że takim teoretycznie ostatecznym moim leczeniem było zastosowanie apiwarolu. Też przepisuje to lekarz weterynarii. I ja go zastosowałem pod koniec września, jak już byłem stuprocentowo pewny, że w moich ulach nie ma czerwiu. A byłem pewny dlatego, że pierwszego września założyłem izolator chmary, wsadziłem mateczkę do środka, no i jakby już z, z wiadomego punktu z końcem września jest stuprocentowa pewność, że nie ma czerwiu. I wtedy zastosowałem leczenie apiwarolem. I po jednokrotnym przeleczeniu apiwarolem tak naprawdę osypu warrozy nie było. Także miałem stuprocentowo pewny ul, że jest czysty od warrozy. Natomiast w miesiąc później, no bo pszczoły cały czas latały, bo pogoda jaka była taką, wiecie, że to były cały czas upały praktycznie do grudnia, no może nie tyle upały, co ciepło. Zastosowałem jeszcze jedną metodę, którą podejrzałem na internecie, na YouTubie i odważyłem się, dlatego że została ona podana w bardzo przyjazny sposób. Za chwilę przygotuję to i Wam pokażę, jaką metodę zastosowałem. Ostatnim sposobem leczenia przeciwko warrozie było podejrzane oczywiście na YouTubie, podane w bardzo fajny sposób leczenie przy wykorzystaniu kwasu mrówkowego osiemdziesiąt pięć procent. Zanim zobaczyłem ten sposób, byłem bardzo daleko od w ogóle chęci wykorzystania tego środka. Natomiast po obejrzeniu filmiku z zastosowaniem to, co widzicie w tej chwili tutaj, zdecydowałem, że spróbuję, dlatego że podane jest to naprawdę w bardzo fajny sposób. E, uzasadnione też było bardzo pozytywnie i e, chyba się podpisuję. Na razie wykonałem jedną próbę, także e, trudno mi powiedzieć do końca, ale zdał egzamin. Jak widzicie, jest to buteleczka sto mililitrów.
sznurek wędzarniczy i podkład pod panele naturalne. Sznurek wędzarniczy nie może się opierać po, o butelkę, dlatego żeby się nie skraplało i nie spływało w jednym miejscu, tylko ma tutaj być przerwa i ma to skraplać się w tym e, miejscu. Tak jak widzicie, można to przypiąć pineską, żeby się e, to wszystko fajnie nam ułożyło i powoduje to nasiąkanie całego tego podkładu. Oczywiście to musi leżeć na beleczkach, żeby nie bezpośrednio na ramkach, aby nie skraplało się też na ramkach. I powoduje to nam, oczywiście to kładziemy u góry, powoduje to nam równomierne odparowanie w ulu bez żadnego nagłego takiego uderzenia czy strzału tego kwasu mrówkowego. Sposób mi się wstępnie spodobał, natomiast mam dylemat i jeżeli ktoś z Was ma naukowe poparcie, nie tylko jakieś moje widzimisię, to bardzo chętnie bym prosił o sygnał jakiś w tej sprawie, dlatego że ta metoda jest uznawana jako metoda ekologiczna. Okazuje się, że tak jak mówię, nie wiem, czy to prawda i jestem daleki teraz od stwierdzenia i poszukuję materiałów w tym temacie. Poszukuję materiałów w tym temacie po to, aby stwierdzić, czy faktycznie ta metoda jest zdrowa, czy tak jak słyszałem, wpływa właśnie wręcz odwrotnie, bardzo źle na kondycję pszczół. Mocno mnie to zaniepokoiło i zastanowiło, już abstrahując od tego, że tak jak oglądam, niektórzy wylewają ten kwas na podpaski czy inne tak zwane źródła parowania, nie wiedząc, że kwas mrówkowy w spotkaniu z czymś, czego nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć, jak zareaguje, to, to już się mija z samą ideą eko. No ale tak jak mówię, świadomość eko jest różna w naszym środowisku yy, i każdy wydaje się, że jeżeli zastosuje coś, co wszyscy mówią, że eko, to jest eko. No nie do końca jest to takie stwierdzenie. I w tym momencie właśnie poszukuję materiałów, które potwierdzą lub nie, bo to i w jedną, i w drugą stronę może oczywiście zadziałać, szkodliwość lub dobroć stosowania kwasu mrówkowego. Jeżeli ktokolwiek coś wie, ale tak jak mówię, to nie ma być domowe przemyślenie, tylko naukowe, aby się tym podeprzeć, to bardzo proszę o sygnał, o materiały, dlatego że mm, błędnie jest to uznawany kwas mrówkowy jako cud eko przy stosowaniu przeciwko warrozie. Okej, to by było na tyle. Myślę, że wyczerpałem temat dotyczący tego, jak zakarmiałem moje pszczoły i jak je leczyłem w zeszłym roku. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście nie ma problemu. Na końcu jest plansza z wszelkimi możliwymi ze mną namiarami na kontakt. I zapraszam do dyskusji w sprawie stosowania kwasu mrówkowego. Pozdrawiam, Przystanek Pasieka, cześć i czołem.